Witajcie w kolejnym odcinku Tech Arta. Jak widzicie, znajduję się teraz w The Endzie. No i nie mam na sobie diamentowych narzędzi, gdyż będziemy się dzisiaj zajmować podbojem End City, jeśli uda się nam jakieś znaleźć. Niestety są to już pobudowane pewne mosty czy inne konstrukcje. No i sporo End City zostało już odkryte. Ale ja też spróbuję szczęścia. Mam nadzieję, że mój odcinek nie skończy się spektakularnym zgonem. I właśnie z tego powodu mam takie itemy, nazwijmy to tańsze, gdyż yy, ja tam idę głównie po itemy, będę unikał walki. A gdybym zabrał diamentową zbroję, no to jest duża szansa na to, że ją stracę, co byłoby oczywiście bardzo smutne. Więc yy, mimo wszystko diamentowej zbroi na sobie nie mam. Żelazna będzie starczyć, podobnie jak powinny starczyć żelazne narzędzia. No i teraz buduję się w stronę tamtej wyspy. Okej. Ktoś tutaj musiał użyć perły, żeby się dostać na tamtą wyspę. Plus jest, mam przy sobie marchewki też, ale plus jest taki, że jak mi się one skończą, to mogę czerpać bardzo dużo pożywienia z tych roślinek. Niestety pożywienia, które będzie mnie teleportować, ale jednak z głodu nie umrzemy. On. I teraz spróbuję, spróbuję poszukać dalszych. Będę szukał tutaj dalej. I nie zamierzam, nie zamierzam robić cięć, żeby... Bo mógłbym teraz zrobić na przykład cięcie i wrócić do was, gdy coś znajdę. Ale myślę, że ciekawiej będzie, jeśli... Znaczy ciekawiej. Że odcinek będzie moim zdaniem lepszy, gdy tych cięć nie będzie. Jeśli nie uda mi się nic znaleźć w tym odcinku, no to w następnym. W następnym będę już szukał cięciami, ale to nie jest. Te miejsca nie są aż tak rzadkie, sądzę, żebym musiał tutaj coś ciąć. Chociaż z pewnością <laughs> niektóre, niektóre End City, które znajdę, będą niestety już przejęte przez kogoś. I w takim End City niestety nie znajdę itemów. A mi oczywiście na nich najbardziej zależy, gdyż w End City to jest najlepszy sposób na wzbogacenie się. Gdyż itemy, które tu się znajdują w tych właśnie budowlach, właśnie znaleźliśmy jedną, są bardzo, bardzo cenne. W takim znaczeniu, że można tu spotkać naprawdę potężne diamentowe narzędzia czy zbroje. Okej. Jestem już tutaj. I teraz po pierwsze zacznę je bombardować swoim łukiem.
Okej, traf mnie. cztery, trzy, dwa, jeden i koniec efektu, okej. Teraz tak. Nie wiem, czy ten city jest już zajęte, ale zauważyłem strażników przy wejściu, więc jest szansa, że nie. Ja może na wszelki wypadek zrobię to w sposób taki bardziej cwany, gdyż sądzę, że za chwilę tu będę miał problemy z szalkerami, a zawsze można to ominąć, więc ja, ja pozwolę sobie nie walczyć tam z nimi zbytnio, tylko pozwolę sobie wejść tutaj. Miejmy nadzieję, że coś znajdę w skrzynkach, że ten dungeon nie jest ograbiony przez kogoś. Że ja będę miał zaszczyt go ograbić. I... no pech. Jedynie zbroja dla konia. No więc dobrze. Pierwszy dungeon, który znaleźliśmy, niestety był ograbiony. Więc teraz będę szukał dalej. Tutaj wylałem sobie wodę, żeby nie spaść. I z takiej wysokości to już mogę. I szukamy dalej. Przyszliśmy stamtąd, teraz idziemy tutaj. Powrót będzie zdecydowanie łatwiejszy, gdyż albo załaduję wszystko do Ender Chesta i popełnię samobójstwo, albo gdy i temu będę miał dosyć dużo, a, bardziej, a myślę, że opcja numer dwa będzie dużo bardziej prawdopodobna. Jeśli będę miał dużo przedmiotów, to ja to po prostu e, część przeładuję do Ender Chesta, część do siebie do ekwipunku i wrócę elytrą. Chociaż niestety, jak mogliśmy zauważyć na live u Jimmy'ego, elytra ma takie wady, że lubi się zacinać. I to jest bardzo nieprzyjemne. I ja z, pewność, z pewnością nie chciałbym mieć takiej sytuacji, w której mi się to pomiędzy dwoma wyspami zatnie i spadnę na ziemię. I to by było bardzo, bardzo złe. Bardzo nie chciałbym takiej sytuacji. Ale jeśli będzie, jeśli elytra będzie działać sprawnie, to jak najbardziej jej użyję. Okej. W tym End City zacznijmy od tego, że zwabiłem sobie Endermany. Po to mam wiaderko z wodą, żeby z nimi nie walczyć. Aha.
Szkoda. Bo w dawnych wersjach Minecrafta, jak one wpadły do wody, to przestawały być agresywne na gracza. Też niestety ten sposób... Yy, niestety tą yy, sztuczkę już usunęli, a szkoda. W takim razie zrobię coś takiego. Sądzę, że wdawanie się w niepotrzebną taką otwartą bójkę nie, nie, po prostu nie będzie to potrzebne. Dlatego rozwalę go tak. A drugi gdzieś zniknął. Tak, i ten City też jest zajęte. Nie ma shulkerów. Albo są przeteleportowane w miejscach, gdzie ich normalnie nie ma. Więc niestety to też jest ograbione. Tu też nic ciekawego nie znajdziemy i szukamy dalej. Pójdziemy sobie w tą stronę. No, się zdarzają, tylko niestety... <laughs> Pierwsze mogłem zabrać więcej kobla, ale... Teraz już nic na to nie poradzę, ale niestety... Niestety część z nich już jest ograbiona, ten End City. Szkoda. Tutaj widzę również jest most. No i coś czuję, że będę musiał się oddalić na znaczną odległość od portalu, żeby cokolwiek znaleźć. Niestety. No to trudno. Przejdziemy się tym, tym kamieniem. Ach, niestety proszę o to, żeby ten... Żeby spać. Ja nie mogę, bo w endzie jestem. Hmm. Miejmy nadzieję, że to przeżyją. Nie zamierzam przerywać nagrywania. Tym bardziej, że znalazłem już End City. Znając życie zajęte. Ale jeśli to End City przypadkiem okazałoby się... Nie. Niestety, ale nie. Kurczę, ale bardzo chciałbym to End City. Szkoda, że to End City jest zajęte, bo jest naprawdę duże. Co oznacza, że jest tam dużo itemów. Było. Ech. No niestety. Ciekawe, kiedy wejdę na teren, który nie jest już ograbiony. Miejmy nadzieję, że szybko.
A nie zamierzam, teoretycznie to mógłbym się oddalić na dużą odległość i użyć e, Amidista, co znacząco ułatwiłoby mi sprawę, ale nie. Amidist ma taką wadę, że niestety, ale on pokazuje, jakby to powiedzieć, dwa typy, dwa, dwa typy tego End city, czyli takie, które występuje na pewno w tym, tym miejscu oraz takie, które być może występuje. Bo te End city nie generują się tak, no po prostu nie może, niektóre M C D, niektóre End city nie mogą być w stu procentach zbadane, czy na pewno tam są, czy nie ma ich. To jest dosyć e, dziwne, gdyż to jest chyba pierwsza taka struktura, która się tym charakteryzuje, no ale cóż. Czasem my szukamy dalej i liczę, że szybko uda mi się coś znaleźć, bo jeśli ten odcinek byłby tylko o chodzeniu po The Endzie, to niestety, ale byłoby dosyć średnio. A nie będę wam pokazywał, nie zamierzam robić odcinków takich, na które poświęcam obecnie dużo czasu, gdyż czas to ja poświęcam na zdobywanie żelaza, które mi jest potrzebne do beacona, po to, żeby wykonać, no po to, żeby mieć haste dwa i żeby bardzo szybko kopać. Hmm. Ustaliłem sobie zasadę, że nie będę robił cięć na tym odcinku. To chyba był błąd. Jeśli nie uda mi się na tym odcinku nic znaleźć, to poza odcinkiem z, z poszukam End city. Jak znajdę jakieś małe, to je ograbię po prostu. Jeśli znajdę jakieś duże, to poczekam z tym do odcinku i na odcinku je zdobędę. Myślę, że tak będzie lepiej, ale no, jeszcze jesteśmy, myślę, na połowie odcinka, więc, więc jeszcze poszukamy czegoś. Mógłbym zrobić cięcie, ale hmm, jeszcze nie będę robił. Jeśli przez długi czas czegoś nie znajdę, to wtedy tak. Ale jeszcze dam szansę Minecraftowi na wygenerowanie jakiegoś End city. Chciałem wam też pokazać po prostu trochę tego szukania właśnie. Wypatrywania, czy gdzieś tu się ona nie kryje. Ale niestety jest to taka no, trochę rzadka struktura. W następnym odcinku myślę będę to robił tak, że po prostu będę zwiedzał na odcinku, a szukał poza odcinkiem. Bo jeśli w tym odcinku nic nie znajdę, no to następny odcinek też będzie poświęcony End City.
Może nawet ten, może nawet w tym odcinku zrobię cięcie, jeśli tak totalnie nic nie znajdę. Już się oddaliłem sporo od y, portalu. Oba moje koordynaty już y, dawno przekroczyły dwa tysiące. Więc tutaj mamy szansę, że znajdziemy jakieś End city, które nie było przez nikogo zwiedzone. I liczę właśnie na takie coś. Też myślę, czy by na swoim kanale nie zrobić takiej serii, w której pokazywałbym jakieś takie rzeczy niezwiązane z komputerem. Coś bardziej w stylu takich ciekawszych eksperymentów, gdyż tak bar-, bardzo po prostu interesuję się chemią. I na tym polu mam wiele sukcesów, w tym bycie w top dziesięć w Polsce, więc trochę się na tym znam i myślę, że uda mi się taki materiał zrealizować, na którym by, na którym pojawiałyby się eksperymenty chemiczne. Doleć, doleć, doleć. Jed-, jedną śmierć już miałem spowodowaną przez to, że rzuciłem perłę i trafiła o ścianę wyspy. Totalny fail. Jakbym był... Hmm. Chciałem powiedzieć, że jakbym był złośliwy, to bym powiedział, że nic nie przebije faila Jimmy'ego. <laughs> Gdyż e, on też zajmował się szukaniem End city i no właśnie miał też wypadek. Niezwiązany z perłą, ale mimo wszystko umarł. Jeśli ktoś z was, bo teraz mi się o tym przypomniało, jeśli ktoś z was chciałby grać na tym serwerze, no to proszę wysłać rekrutację do, prośbę o rekrutację do pana Hilla. Gdyż Hill G M się tym właśnie zajmuje. No i jest szansa, że zostaniecie przyjęci. Okej, teraz y, może zrobimy tak. W razie jakbym spadł, to zawsze mogę wejść y, wodą.
Właśnie... Właśnie byłem ułamk-, ułamek sekundy od zaliczenia takiego samego faila jak i Jimmy. Może zrobimy to tak. Będziemy to robić ostrożniej. Gdyż, tak jak powiedziałem, specjalnie zabrałem tanie itemy, żeby w razie straty nie mieć właśnie takich problemów. Ale mimo wszystko śmierć nie byłaby niczym przyjemnym. Okej, rzućmy. Okej, jesteśmy na miejscu. Szukajmy dalej. Pustki niestety, pustki. Liczyłem, że znajdziemy coś dużo szybciej. Ale jednocześnie sądzę, że na tym obszarze było niewiele osób. Jeśli w ogóle ktoś był. Więc jak tu znajdę jakiś, e, jakiś End city, to jest wysoka szansa na to, że to End city będzie niezwiedzone, gdyż no, moje koordynaty już e, mają trójkę na, pocz- na początku, a niedługo, jak tak dalej pójdzie z, z moim szczęściem, to będą miały czwórkę. I pewnie dalej nic nie znajdę. No cóż. Poza odcinkiem zbudowałem sobie farmę żelaza. Jeśli ktoś nie wie, jak się taką farmę buduje, no to nagram poradnik. Przedstawię też, myślę, kilka sposobów takie, jak, takiego jakby designu tej farmy, gdyż no, te farmy zbyt estetyczne mo- w mojej opinii nie są. Myślę, że można by je w jakiś sposób ozdobić. Ja swoją trochę ozdobiłem, ale słabo. Przyznam szczerze, słabo. Myślę, że mógłbym podkminić nad jakimiś takimi rozwiązaniami. Jestem już na etapie, w którym muszę sobie nakopać endstone'a, żeby dostać się dalej. Kurczę, mam nadzieję, że na tym odcinku coś znajdziemy. A nie tylko, że będziemy szukać. Tak jak powiedziałem, jak nie uda się nic znaleźć, no to cóż, poza odcinkiem poszukam i nagram po prostu samo zwiedzanie. Ale wolałbym, wolałbym to znaleźć na odcinku, gdyż tak myślę jest ciekawiej. Ok, teraz przejdziemy sobie na tamtą wyspę, a potem na tamtą. Okej. Już się bałem, że woda mi w wiaderku zniknęła.
To by nie było zbyt wesołe. Tym bardziej, że w The Endzie ona naturalnie no, nie występuje. A gracze rzadko zostawiają ją wylaną w takich odludnych miejscach. Tym bardziej, tak jak powiedziałem, nie ma żadnej gwarancji, że ktoś tu był. Nie będę ryzykował. Zdaję sobie sprawę, że bez problemu bym na to wszedł, ale nie. Jest tu chociaż minimalne ryzyko, którego ja staram się uniknąć. Więc zrobię tak. Chociaż tak podejrzewam, że prędzej czy później zginę na skutek e, wpadnięcia do Voidu. Okej, teraz trzeba się dostać do tamtej wysepki. Plus, że w ogóle pomiędzy tymi wyspami są jakiekolwiek małe wysepki. Można sobie wyobrazić ten nowy, dalszy end bez nich. Wtedy to by była, sprawa by wyglądała trochę gorzej. Okej. Tam już myślę dolecimy perłą. Okej, jesteśmy na miejscu. Szukamy dalej naszego celu. Ten odcinek, spoglądam na zegarek i widzę, że ten odcinek już trochę trwa. A nie chcę go też przedłużać. Myślę, że odcinki po dwadzieścia minut są takiej optymalnej długości. Ale, ale nic nie znaleźliśmy jeszcze. Mimo wszystko raczej to wrzucę. Żeby częściowo też, żeby pokazać wam czas, który no, trochę jednak czasu poświęci-, poświęciłem, bo szukanie tego dwadzieścia minut i nie znalezienie niczego ciekawego. No w praktyce to znalazłem dw-, y, dwa End City. Tak, dwa. Tylko że oba obrabowane. Niestety. Mm, jeszcze kilka minut dam Minecraftowi na wyre-, na wygenerowanie jakiejś. W ogóle kto jest na serwerze? Mhm. I liczę, że jakaś się wygeneruje. Ale coś ciężko, ciężko to idzie. No proszę. Wygenerujcie coś. No.
Żad... Już się cieszyłem, że znalazłem End City. I to duże End City. No niestety. A myślałem, że jestem na terenie, który jest niezamieszkany. Niezamieszkany znaczy nie, nieodkryty. Myliłem się. Ech. No cóż, jednak niestety nie ma tak dobrze. Ciekawe, jak ogromny obszar oni zwiedzili w poszukiwaniu tego typu zabudowań. O! Okej. Zawsze miła podmiana. Będę miał przynajmniej trochę lepsze uzbrojenie. No ale niestety nic nie ma. Więc ja myślę, że w tym miejscu ten odcinek skończę. Tam chyba była wieża, z której ktoś odlatywał elytrą, więc możliwe, że dalej już nie zwiedzał. Przepraszam, że na tym odcinku nie udało się nic znaleźć. Nie udało się zwiedzić żadnego End City. No, tu jest kolejna wieża. No, ale niestety miałem pecha. Myślę, że w tym miejscu zakończę ten odcinek i znajdę coś poza odcinkiem. No więc na ten odcinek to tyle. Cześć!